Witam Państwa bardzo serdecznie na konferencji prasowej Prawa i Sprawiedliwości. Dziś dwóch szefów klubów, Sejmik Województwa Kujawsko-Pomorskiego, pan Wojciech Jaranowski i ja chcielibyśmy z Państwem podzielić się informacjami na temat ostatnich sesji, które miały miejsce, a dokładniej rzecz ujmując obydwa i zarząd województwa ostatnio i jeżeli chodzi o miasto, to prezydent miasta stawały uchwały o absolutorium, więc to będą jedne z głównych tematów, jakie chcielibyśmy dzisiaj na konferencji przedstawić. Pozwolicie Państwo, że oddam głos panu radnemu wojewódzkiemu, żeby swoje kwestie jak gdyby tutaj do Państwa przedstawił.
Dzień dobry Państwu. Chciałbym przedstawić kilka spraw, które miały miejsce właśnie podczas ostatniej sesji Sejmiku, a także kilka słów powiedzieć na temat sytuacji w Kujawsko-Pomorskim Transporcie Samochodowym i Szpitalu Wojewódzkim we Włocławku. Zacznę może od sprawy, która była najistotniejsza na ostatniej sesji, mianowicie wniosku o udzielenie absolutorium dla zarządu za wykonanie budżetu na 2012 rok. Klub Prawa i Sprawiedliwości nie poparł wniosku o absolutorium dla zarządu, wstrzymał się od głosu z kilku powodów. Po pierwsze, niepokoiło nas niskie wykonanie wydatków budżetowych w niektórych paragrafach. Generalnie budżety w ostatnich latach województwa, samorządu województwa kształtowane są w ten sposób, że pierwotny plan dochodów i wydatków jest zawsze większy, po czym po kilkunastu nowelizacjach tego budżetu jest o kilkaset milionów mniejsze zarówno dochody, jak i wydatki. I to nas również niepokoi, a jest to podyktowane wykorzystaniem środków z Regionalnego Programu Operacyjnego i innych programów europejskich, ponieważ część zadań przenoszone jest na lata następne, stąd właśnie spadają zarówno dochody, jak i wydatki. Wykonanie wydatków budżetu w takich działach jak ochrona zdrowia, administracja publiczna czy turystyka jest dosyć niskie. Na przykład program zwalczania narkomanii, wykonanie na poziomie 57%, programy polityki zdrowotnej 81%, działalność biura w Brukseli 84%, Tutaj chcę się zatrzymać na chwilkę. Właśnie obserwujemy bardzo małą aktywność biura w Brukseli w zakresie na przykład wsparcia samorządów i przedsiębiorców w kontaktach z Komisją Europejską i w bezpośrednim pozyskiwaniu środków z Brukseli. W dziale turystyka jest też małe wykonanie, bo 85%, a w infrastrukturze kolejowej 85%, przepraszam, 79%, ale najbardziej niepokoi nas wykonanie w zakresie dróg publicznych wojewódzkich, gdzie na przykład na początku roku 2012 zaplanowano ponad 133 miliony złotych i zmniejszono w ciągu roku do 74 milionów. Także jest to bardzo niskie wykonanie w stosunku do planu. Samo wykonanie Regionalnego Programu Operacyjnego miało pierwotnie wynosić 294 miliony złotych. W ciągu roku zmniejszono prawie o połowę do 154 milionów złotych, a wykonanie wyniosło ostatecznie 136 milionów złotych. To jest 88% i tak pomniejszonego planu. Właśnie ta tendencja przenoszenia zadań inwestycyjnych głównie na lata następne spowodowała, że w zakresie wykorzystania środków z Regionalnego Programu Operacyjnego nasze województwo znajduje się poniżej średniej krajowej. Mamy na przykład 78% kontraktacji środków w stosunku do alokacji. Średnia krajowa w tym zakresie wynosi 82%. To jest właśnie efekt tego, że te zadania głównie w zakresie właśnie dróg wojewódzkich, innych, a także informatyzacji, jak również inwestycji sportowych są przenoszone na lata kolejne i stąd właśnie jest to niskie wykonanie w tym zakresie. Mówiliśmy na początku, gdy uchwaliliśmy budżet na 2012 rok, że są za niskie wydatki na kulturę, na dotacje dla jednostek kultury wojewódzkich i to się sprawdziło. Zarząd województwa zakładał, że z innych środków, być może europejskich, uda się w jakiś sposób pozyskać brakujące 10% na dotacje dla instytucji kultury. To nie nastąpiło. W ciągu roku musieliśmy jako sejmik zwiększyć dochody tych jednostek właśnie o te brakujące 10%. Czyli mieliśmy rację, że na początku było złe zaplanowane finansowanie tych jednostek. Generalnie rzecz ujmując, po prostu uważamy, że tutaj zahamowane zostało tempo rozwoju, zwłaszcza w zakresie inwestycji, rozwoju województwa. W związku z tym nie mogliśmy poprzeć tego sprawozdania z wykonania budżetu i udzielić absolutorium. Wstrzymaliśmy się od głosu. Druga taka istotna sprawa poruszana na ostatniej sesji to była likwidacja nauczycielskich kolegiów językowych, a także Kolegium Służb Społecznych w Toruniu. Zdecydowanie byliśmy przeciwni likwidacji tych instytucji oświatowych, ponieważ uważamy, że one bardzo dobrze wypełniały swoją rolę, kształciły bardzo dobrze nauczycieli języków obcych i no oczywiście tutaj winę ponosi głównie rząd, który wprowadził zmiany w ustawie o szkolnictwie wyższym, które powodowały, że nie będzie teraz porozumień między szkołami wyższymi a kolegiami nauczycielskimi w zakresie uzyskiwania tytułu licencjata, bo teoretycznie kolegia językowe mogłyby istnieć, z tym, że no, mogłyby nie nadawać tytułu licencjata po zakończeniu trzyletniej nauki, ale tutaj mamy troszeczkę pretensji do zarządu województwa, że było sporo czasu, około 5 lat na doprowadzenie do porozumień z uczelniami wyższymi, żeby to one, w naszym regionie oczywiście, żeby to one przejęły te kolegia językowe, bo taki był zamysł rządu. Natomiast no, tutaj nie udało się porozumieć ani z żadną uczelnią bydgoską, jeśli chodzi o kolegium w Bydgoszczy, ani z UMK w Toruniu, jeśli chodzi o kolegium językowe w Toruniu. My proponowaliśmy różne inne rozwiązania, no jednak ostatecznie doszło do likwidacji tych kolegiów, to znaczy stopniowego wygaszania. Do 2015 roku nastąpi ostateczne wygaszanie. Także podkreślam tutaj, że mamy pretensje do rządu, że taką formę kształcenia chce wymazać z mapy oświatowej, a drugie do zarządu województwa, że troszeczkę mało skuteczny był w rozmowach z uczelniami. Jeszcze jedna sprawa była bulwersująca podczas sesji, otóż powołanie nowej instytucji kultury, Teatru Impresaryjnego Muzycznego w Toruniu. Również nie poparliśmy tej uchwały, ponieważ obawiamy się, że właśnie powołanie nowej instytucji kultury uszczupli środki, dotychczasowe środki na istniejące już instytucje, wojewódzkie instytucje kultury. Tak więc tutaj nawet wśród radnych Platformy Obywatelskiej nastąpił podział, bo niektórzy radni, między innymi pani przewodnicząca z Sejmiku Dorota Jakuta, głosowała przeciw tej uchwale. Marszałek za to był gorącym zwolennikiem takiej uchwały powołania nowej instytucji. Chciałbym też kilka słów powiedzieć na temat Sytuacji w spółce Kujawsko-Pomorski Transport Samochodowy. Otóż na ostatnim posiedzeniu Komisji Budżetu i Finansów w Sejmiku zarząd tej spółki przedstawił nam sprawozdanie finansowe. No trochę nas niepokoi sytuacja w tej spółce. Co prawda nie mogę zdradzać za bardzo tych wyników finansowych, ale martwimy się o dalszy los tej spółki. Jest w tej chwili opracowywany nowy plan restrukturyzacji. Nie wiem, czy on jest tak bardzo potrzebny, bo już wcześniej został opracowany plan restrukturyzacji tej spółki na 5 lat. Zarząd spółki powołał nową firmę Cartrans, firmę konsultingową, która ma za 30, około 40 tysięcy złotych opracować nowy plan restrukturyzacji, który ma doprowadzić do tego, że spółka będzie mogła otrzymać wsparcie z Agencji Rozwoju Przemysłu. No zobaczymy, czy rzeczywiście to było potrzebne. Uważamy, że no zarząd spółki powinien opracować sam taką strategię rozwoju tej firmy, chociaż w pewnym zakresie ją przedstawił radnym, ale wynika z niej, że w tym roku może być lepsza sytuacja, ale jeszcze nie tak dobra, jakbyśmy sobie tego życzyli. W ostatnim okresie, jeśli chodzi o zatrudnienie, z 911 pracowników do 31 maja 2013 roku zredukowano zatrudnienie w tej spółce do 804 osób, a jeszcze do końca tego roku będą redukcje w wymiarze 30 osób. Ponadto spółka otrzyma z zarządu województwa ze środków europejskich ponad 11 milionów złotych na zakup nowego taboru i stacji paliw na olej napędowy i gaz, i w ramach leasingu zakupi też kilkanaście autobusów nie starszych niż ośmioletnie, bo najgorsze właśnie tutaj w tej spółce to jest przestarzały tabor, który no, wymaga remontów i tak dalej. Także jako samorząd województwa chcemy wesprzeć w ten sposób działalność tej spółki. Ale generalnie też mamy pretensje do marszałka, że Prezes zarządu tej spółki nie został wyłoniony w konkursie. Naszym zdaniem powinien być rozpisany konkurs na to stanowisko. Jeśli chodzi o Wojewódzki Szpital Specjalistyczny we Włocławku, no wiemy, jaka jest sytuacja. Ostatnia konferencja prasowa wicemarszałka Hartwicha i dyrektora Malatyńskiego. Państwo wiecie, że szpital jest zadłużony 27 milionów, że grożą redukcje zatrudnienia i wynagrodzenia wśród lekarzy i innego personelu medycznego. Tutaj my już od dawna mówiliśmy, że należy zmienić władzę tego szpitala i wydaje się, że za tą sytuację ponosi odpowiedzialność nie tylko poprzedni dyrektor szpitala, poniekąd zarząd województwa, który no, powiedzmy, tolerował działania poprzedniego dyrektora i małą aktywność w zakresie pozyskiwania środków z Narodowego Funduszu Zdrowia. My na to zwracaliśmy uwagę wielokrotnie na sesjach czy w rozmowach nawet kuluarowych mówiliśmy o tym, że należy tutaj wprowadzić dobrego menadżera do tego szpitala, żeby właśnie on dorównał tym innym szpitalom w województwie, które dosyć dobrze prosperują. W zasadzie tylko nasz szpital włocławski jest zadłużony, inne po prostu nie mają tego problemu. No mamy nadzieję, że nowy dyrektor sprosta zadaniu i uda się wyprowadzić ten szpital, natomiast no, potrzebne jest tu naprawdę dobre finansowanie z Narodowego Funduszu Zdrowia. Jako sejmik chyba rok temu wystosowaliśmy do ministra zdrowia, do rządu stanowisko, w którym dostrzegamy, że właśnie nasze województwo jest jednym z najgorzej finansowanych, jeśli chodzi o służbę zdrowia, w porównaniu z takimi województwami jak mazowieckie, śląskie czy małopolskie. Naprawdę tutaj poziom tych kontraktów jest bardzo niski i zwłaszcza tutaj, jeśli chodzi o szpital włocławski. Chciałbym jeszcze powiedzieć, że na sesji przyjęliśmy stanowisko w sprawie uczczenia pamięci ofiar zbrodni na Kresach Południowo-Wschodnich II Rzeczypospolitej. 11 lipca przypada 70. rocznica kulminacji masowej zagłady ludności na terenie województwa wołyńskiego i wschodniej Małopolski.
Odniosę się do refleksji związanych z wczorajszą sesją, jaka miała miejsce we Włocławku. Proszę Państwa, no, dziwi mnie takie dobre samopoczucie radnych Sojuszu Lewicy Demokratycznej, którzy wczoraj kwiatami i uściskami pożegnali prezydenta, który odwiedza nas dwa razy do roku jako radnych Rady Miasta na sesjach. No, to, co jak gdyby się domyślałem, się niestety ziściło. Pan prezydent dostał kwiaty i jak to zazwyczaj bywa, kiedy dostaje się kwiaty i gratulacje, to się wychodzi. I potem już można byłoby powiedzieć, że jeszcze przez chwilę tylko był obecny, a potem już poszedł w zaciszu swojego gabinetu kontemplować i myśleć o tym, jak tutaj, mam nadzieję, rozwijać Włocławek. Otóż, proszę Państwa, odnosząc się do kwestii związanej z absolutorium, chciałbym powiedzieć, że nieprawdziwe są informacje, które były przedstawione przez radnych Sojuszu Lewicy Demokratycznej odnośnie kwestii zadłużenia miasta Włocławek. Ja już wczoraj nie chciałem się odnosić do wypowiedzi prezydenta, a zresztą nie chciałem. Panowie z Sojuszu Lewicy Demokratycznej stworzyli taki mechanizm, który nie pozwala jak gdyby na to, żeby się odnosić, bo jak Państwo doskonale wiecie, jest w tej chwili tak, że jest lista mówców, na koniec, potem zamyka się dyskusję, tak jak to wczoraj było zrobione, zgłoszono wniosek o zamknięcie dyskusji, nie ma już możliwości odniesienia się, a na koniec odpowiada prezydent, do którego potem już odniesienia jak gdyby nie ma. Ja chciałbym przedstawić tylko kilka suchych faktów odnośnie zadłużenia miasta, bo próbowano wczoraj wmówić, że jesteśmy w doskonałej kondycji finansowej. Proszę Państwa, przychody 556 milionów złotych, zadłużenie według sprawozdania 358 milionów złotych. To daje nam zadłużenie na poziomie 64,42%. Jeżeli chodzi o wyłączenia, czyli to, co nie wchodzi w tak zwane zadłużenie liczone do tych 60%, to jest to 44,2%. Tutaj głównie te wyłączenia to mówię o obligacjach i środkach zewnętrznych unijnych. Czyli przedstawiana informacja o tym, że mamy zadłużenie na poziomie 30 kilku procent, jest po prostu nieprawdziwa. Próbuje się po raz kolejny przekazać informację mieszkańcom i zaklinać rzeczywistość, że jest cudownie i wspaniale, tylko jakoś mieszkańcy nie potrafią zrozumieć i zobaczyć tego. Proszę Państwa, no nie dajmy sobie wmówić, że rzeczywistość wygląda inaczej. Niestety ta ekipa rządząca nie radzi sobie z ogromem problemów, jakie na nasze miasto spadło. I ja nie mówię, że te problemy zostały zrobione w tej chwili, w tej kadencji. Te problemy się nawarstwiały przez wiele, wiele, wiele lat i należy je rozwiązywać i należy starać się w taki sposób wydatkować te i tak niewielkie środki, które mamy do dyspozycji, żeby one tworzyły nowe miejsca pracy i tworzyły nowe możliwości dla podmiotów gospodarczych, które będą w ten sposób właśnie starały się tworzyć miejsca pracy. Blisko 160 milionów wydane tak zwanych inwestycji, czyli wydatków majątkowych, a z tego jeszcze należałoby odjąć 37 milionów, które poszły jako wydatki niewygasające, to jest niewystarczająca ilość na miasto Włocławek. Być może byłaby to wystarczająca, gdyby one były wykorzystane w taki sposób, że tworzyłyby tą podstawę do tego, żeby te nowe miejsca pracy stwarzać, a więc potem, żeby przychody do budżetu miasta były większe. Bo przecież nikogo nie trzeba przekonywać, że jeżeli bezrobocie będzie mniejsze, będzie więcej osób zatrudnionych, to będą większe przychody właśnie z podatków, które spływają do naszego miasta. Niestety te informacje, które przekazuje prezydent, bo wczoraj również próbował przekazać, że tutaj 50, tam 400 wirtualnych miejsc pracy, które są odkładane z roku na rok i przekładane, właściwie można powiedzieć, tak jak wiele tych wydatków majątkowych na kolejne lata. To jest kolejne łudzenie mieszkańców i mówienie im, że będzie cudownie i wspaniale, ale przez 7 lat niestety ta ekipa nie potrafiła stworzyć takiego mechanizmu, który będzie umożliwiał spadek tego bezrobocia, który będzie umożliwiał równanie do najlepszych, a nie do najgorszych.